Dzień dobry, witajcie moi drodzy, ja jestem Lil Kacpi i w dzisiejszym odcinku zagramy w chowanego całą rodzinką w domu rodzinki, chowany w domu rodzinki.
Woohoo! Dzień dobry, dzień dobry!
Słuchajcie, pamiętajcie, żeby wpaść, tak właśnie, na sklep D C shop kropka p l, nowa wiosenna kolekcja.
Sklep D C shop kropka p l <laughs> A ja jeszcze coś powiem, oprócz nowej wiosennej kolekcji jest jeszcze teraz taka prima aprilisowa kolekcja, czyli no, to wbijajcie na sklep, to zobaczycie.
Eee, link w karcie, tak, co powiesz? Co powiesz? Dokładnie, dokładnie, prymalisowa kolekcja, no dobrze, nieważne.
Dobra, no, no, nieważne, już się.
Eee, łapka w górę, subskrypcja z dzwonem, bo czerwony przycisk jest niefajny, pamiętajcie.
Łapkę w górę zostawcie pod tym filmem!
I wbijajcie na nasz Instagram D C Studio Official, a my zaczynamy z odcinkiem. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy bawić się w chowanego w naszym domu rodzinki, pięknym domu rodzinki.
Woohoo!
Eee, ogólnie,
<laughs> Jest z nami detektyw.
Nie. Tak,
tak, jest z
Detektyw jest najlepszy w
tak,
nami detektyw.
chowanego.
witam, witam.
Eee, fajnie, chciałbym, żeby on szukał, ale kto szuka, zadecyduje o tym butelka, więc e, ja tą butelkę tu postawię.
To? Detektywa się boisz? Nie, bój się, będzie dobrze. Mamy butelkę?
Tak, a w tej skrzyni znajduje się tysiąc decoinów, bo wygrany, czyli osoba, która zostanie...
Tysiąc decoinów? Synu, skąd ty masz tysiąc decoinów?
Osoba e, z odcinków.
To jest tysiąc lajków.
Posłuchaj, jeżeli osoba, która zostanie znaleziona jako ostatnia, wygrywa tysiąc decoinów z mojej kieszeni.
No, dobra, no. No. Co? W twojej kieszeni?
Tak, dobrze, więc ja stawiam butelkę.
Uuu, fajnie.
O, proszę.
Tylko że dziewczynki... Ło, jaka butelka, ty dobra.
Butelka.
<laughs>
To ja e, ustawiam się tutaj wszyscy. Ja zakręcę butelką teraz, dobra.
No dobra, jesteśmy, jesteśmy, no dobra, ob... No, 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 kręć, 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 tylko nie ja. Wybieramy, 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 wybieramy. Nie, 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 nie.
Czasu?
O!
Ja!
No nie! A ja tak bardzo nie chciałem szukać.
<laughs> Szukasz, gamoniu!
Dobrze, dobrze.
No i teraz szukasz ty właśnie.
Dobrze, świetnie.
Panie detektywie, proszę się tak nie ekscytować.
Ale to oznacza tylko jedno, że ktoś z was,
Jest pan za bardzo podekscytowany.
Ja?
że, że na pewno stracę tysiąc decoinów.
No.
Więc widzowie, zostawcie dużo decoinów, znaczy zostawcie dużo łapek w górę, żeby mi się to odrobiło.
<laughs> Zostawią, zostawią.
<laughs> Bo stracę tysiąc.
Dobra, to co, mamy się teraz szybko schować?
Dobrze. E, tak, ja będę liczył ogólnie do dwudziestu, ale można zmieniać kryjówkę w trakcie gry.
Chowacie się ze mną, dziewczyny. Nie, musimy się schować w rodzinie. Dobra, to ja już idę.
Więc, e, aha, i jeszcze jedna uwaga.
W trakcie gry?
Nie można wyjść poza dom. Można iść na balkon, ale nie można iść poza dom, tylko w domu.
Dobra, ej, ty nie znajdziesz nas w tym domu. Nie ma szans. Ile masz czasu? Ile masz czasu na znalezienie?
E, dopóki nie znajdę.
Nie, bo musisz mieć czas chyba, żeby, żeby jak... Dobra, nie wiem, ja nie wnikam w te zasady.
Nie, nie, do znalezienia.
Okej, dobra, to czy...
To, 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 nowe
Dobra, dobra.
Jestem boomerem.
zasady, nowe zasady. Dobrze, to idźcie, a ja liczę.
No dobra, czyli co?
E, o.
Uciekamy? Chowamy się? Dobra, licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Szybko, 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 szybko. Ej, ej, mi się to podoba. Gdzie ja się skitrać muszę? Eee, gdzie pan idzie? Gdzie pan idzie, panie detektywie? Eee, ja nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie. Nie mam pojęcia.
Szukam! Okej, słuchajcie, to jest do wygrania.
Nie.
O, ktoś się krzyczy, ktoś krzyczy.
<laughs>
Dobra, idę szukać teraz. E, nie mogą być na ogródku. Jeżeli ktoś będzie na ogródku, to dostaje dyskwalifikację, więc e, tyle mamy łatwiej.
O nie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Uff, uff.
Okej, co my tu mamy? Eee, zacznijmy od garażu.
O nie.
Ojejku, naprawdę?
O.
Naprawdę?
Naprawdę? Serio? Nie. Słabo.
O, przykro, bo tutaj...
Bardzo słabo.
Dobrze, to pan się zajmie śledztwem, bo pan szuka śledztwa, prawda?
Tak. Tak, tak, ja jestem tutaj do innych rzeczy, dobrze.
Podajcie na e, odcinek D C Studio, ponieważ tam e, rozegrała się przykra dla mnie sytuacja e, i, i no, podajcie. O!
Jeszcze do tego wrócimy, a ty idź.
O, tak, dobrze, dobrze. Dobra, ja idę szukać tutaj. E, za tym się nikt nie skrył. O. Czemu pan mi robi zdjęcie? No nieważne. E, nic tu nie ma, kogo tu nie ma. E, tutaj chyba też, w garażu. Mam nadzieję, że nikogo tu nie będzie.
No szukaj, byku, szukaj.
To ja ci zaraz y, namierzę po głosie. Dobra. E, Okej, tu jest taka komórka. E, ogólnie nigdy to chyba... O. Dobra, dobra. Tu nikogo nie ma, nikt się nie schował za skrzynkami, a w skrzynkach?
Szukajcie Bumela.
O, ile tu bitcoinów jest. Jej, dobra, nieważne. Już myślałem, że to ktoś, a to ty. Panie detektywie. Pan mnie straszy, dobra. Wbijam do pokoju. Nie powinno się wchodzić do pokoju i... Y...
Czas mija, jak nie znajdziesz, to przegrywasz.
O, nie, nie, nie. To nikogo nie ma. Okej, łazienka. Te drzwi były ze skrzynki, ale to... Chwila. Panie detektywie, ta, tam proszę nie szukać.
Tak. Jak to mam nakaz, pan się zajmie swoimi rzeczami.
No. No dobrze, dobrze. Tutaj ktoś będzie, na stówę, na stówę ktoś tu będzie. E, e. Co to? O kurczę, dobra, nikogo tu nie ma, ale dobra, kryjówka, najważniejsze. Szybko, szybko, szybko. Kogoś trzeba tutaj znaleźć, bo ja, ja, jak... Słuchajcie, ja wprowadzę nowe zasady, oni o tym jeszcze nie wiedzą, ale jeżeli uda mi się je znaleźć w przeciągu sześciu minut, e, nikt nie wygrywa pieniędzy. Nie no dobra, i tak mi tam, e, nieważne. E, dobrze.
Słyszeliśmy! Jeżeli nas znajdziesz w przeciągu sześciu minut, to jesteś dobry. Od tej pory czas start.
Dobrze.
Masz sześć minut, znajdź nas.
O!
O nie!
Jest! Dobra, dobra, słuchajcie, znaleźliśmy kolejną osobę. E, mamy tutaj Kasię.
O nie!
E, dobrze. E, czy tu ktoś jest?
Nas nie ma szans znaleźć.
Gdzie, gdzie, gdzie jest Bumel?
Tu ktoś jest?
Hej!
Nie.
Bez boomerowania mi tu.
To jest detektyw. Detektyw jest dla mnie straszną zmyłką.
A mogę szukać?
E, co?
Kacper, mogę szukać?
Masz.
No, no możesz, no.
Czy ty musisz?
Możesz, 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 to chodź.
A ci nie powiem, gdzie jest Tosia. A wiesz czemu? Bo nie wiem.
Bo? O. Dobra, to pewnie u góry, bo dół przeszukaliśmy chyba cały. E, w takim razie wchodzimy tutaj do mnie.
O nie, o nie. O nie!
E, na balkonach można, kurczę.
O!
Kurczę, na balkonach powiedziałem, że można, ale tu nikogo nie ma.
Mam nadzieję, że nie pójdzie do swojego pokoju.
<laughs>
O. A, aha. W moim pokoju.
Wow, ile czasu minęło? Ile czasu minęło? Jeszcze masz trzy minuty.
O, dobra.
Czas upływa.
Czy ktoś tu jest? Czy ktoś jest w moim pokoju?
Dobra, od tej pory odliczam.
Nie.
Dwie minuty masz na znalezienie nas, bo czas minął.
O nie.
Uwaga.
O nie, o nie. E.
Kacper musi szukać.
Ale w sensie dwie minuty e, i, i, i wy nic nie wygrywacie, a jeżeli was e, znajdę później, no to po prostu ktoś wygrywa, tak?
Albo nie. Tosia, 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 Tosia.
Dobra, ale przegrywasz po prostu. Jak, jak przegrasz, to po prostu przegrasz i tyle, no. Także szukaj.
No nie.
Tosia, Tosia. Tosia wygra.
Dobra, szybko. Ktoś tu musi być.
Nie, nie, nie.
O, są jakieś drzwi?
Nie, no tu nikogo nie ma, halo, halo.
Uuu.
Nikogo nie ma, łazienka, łazienka, łazienka. W wannie, ktoś w wannie, nie.
A mi się tam dobrze siedziało.
Ech, tu nie, po szafkach, na po szafkach, nie po półkach, ktoś się mógł tu wdrapać.
Nie masz szans. Jeszcze masz minutę, minutę trzydzieści.
Tu, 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 tu. Tu jest dr- drewniany chłopczyk, ale...
E. E.
On się potłuknie.
Minuta trzydzieści.
Nie! Ech, Tutaj, tutaj, tu, tu, tu.
U Kubusia jesteś, bracie.
Albo tu, albo tu. O, tutaj nie ma. Ech, Szafier.
<laughs>
Tosia wygrywa, Tosia wygrywa.
Balkon. Balkon. Nie. Ech, nie.
Sprawdziłeś wszystko?
Ech, chyba. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Tato, gdzie jesteś?
Tutaj, tu, tu. Nie, tu też nie. Kurczę, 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 kurczę.
<laughs>
Szybko. Ech, tu.
Tata jest taki stary, ale umie się chować.
Właśnie jestem w szoku.
Wiem, na strychu, ale jeszcze jest tutaj. Tu nie ma nikogo. Ech, tu, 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 tu.
Nie taki boomer z tego taty.
Nie, tu nie, tu jakiś mały ktoś by się mógł schować. E, tutaj, dobra, to jest pokój, w którym się najlepiej można schować. E, tu, nie.
Jaki to pokój? Jaki to pokój? To ci powiem, czy ciepło, czy
Tu, nie.
Kubusia, na
zimno.
Strych!
strychu!
Strych!
Na strychu!
Tu, tu. E, halo, coś jest?
A szukałeś w
<laughs>
A?
kuchni?
A psi... Tak! Szukałem w kuchni.
A szukałeś w lodówce? Masz, masz teraz, odliczam, masz trzydzieści sekund.
Nie, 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 nie.
Jest, powiem ci tak, jest ciepło, jest ciepło.
Jest ciepło.
Uwaga, zaczynam odliczanie. Uwaga, od dziesięciu zaczynam, uwaga.
Nie!
I dwadzieścia, dziesięć, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście.
Widzisz ich gdzieś? Tosia, szybko.
Nie, jeszcze raz, dobra, zaczynam liczyć do dwudziestu.
Ej, Kasia, Kasia, Kasia.
Uwaga, raz, dwa, trzy,
Ale, ale, nie, nie, ja was znajdę, ja was znajdę.
Tata nie umie liczyć.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, <laughs> szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście.
Nie. Ech. Nie, nie, no nie. No nie, dobra, ale ja, ja was znajdę, dajcie mi jeszcze, dajcie mi dwie minuty albo pięć minut, proszę.
Przegrałeś! <laughs> Dobra.
Widzowie, napiszcie, żeby mi dali dwie sekundy, dwie minuty.
No dobra. Nie, no jakie pięć minut? Dobra, przegrałeś.
Dobrze, dobrze. Ja was znajdę.
Bracie. Ej, teraz musi wygrać albo tato, albo Tosia. Ktoś musi wygrać.
W lodówce?
No nie, no przecież jak tata albo Tosia?
Za lodówką.
No wygraliśmy we dwoje, już, jesteśmy, no możemy powiedzieć?
No nie pierwszy są nie chcę pieniędzmi.
Ale ja nie mam dwóch tysięcy decoinów.
<laughs> Dobrze, Tosia, dobrze.
Ja was znajdę.
Dobra. Dobra, to masz, masz ostatnią, o dobra, ostatnią dwie minuty ci dajemy, jesteśmy na strychu, szukaj.
Tak, dobrze, dziękuję. Na strychu, o!
Na strychu.
Przecież przeszukałem wszystko.
Nie przeszukałeś.
Byliśmy tam.
Jak to?
Normalnie, nie przeszukałeś wszystkiego.
Gdzie, gdzie, gdzie jest tato?
<laughs>
Tata nauczył mnie wielu sztuczek.
Musiałem wszystko sprawdzać.
Najlepsza kryjówka, czaisz? Jak to żeśmy zrobili? O, idą po drabinie, idą po drabinie, słyszę, że idą po drabinie.
Czekaj. Dobra, dobra, dobra. Tutaj ktoś musi być, no.
Ciepło, ciepło, ciepło.
A.
Nie, tutaj.
W ogniu.
O!
Jaki?
Jak ty tam wszedłeś?
Jaki?
Jak ty tam wszedłeś?
Normalnie. Tu dziura była taka.
Którędy? Aha.
<laughs>
Bumel, czyli Tosia wygrała, wygrała Tosia.
Czyli Tosia wygrała. No nie!
Ej, ale, ale my sto... Widać... No bo to jest normalnie, czaisz, to jest normalnie, to ewidentnie, to jest prawdziwa moja córka, bo w to samo miejsce wybrała, co ja wybrałem.
Ale to tak we dwóch.
Czaisz, ja poszedłem sam, bo ja nie wiedziałem, gdzie ona jest i w to samo miejsce przyszedłem.
O. Dobrze, dobra, to chodźcie, z- z- zakończymy odcinek.
<laughs> Kasia!
E, nagroda na, e, na naszym ogródku pięknym e, przy basenie.
Jesteś. Dobra, chodźmy, chodźmy na ogródek, chodźmy na ogródek.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Słuchaj, synu, którędy ty chcesz iść?
Dobrze, dobrze.
Tędy się dzieje.
Tędy, tędy, tędy.
Jak ty, słuchaj, jak ty swojego do... Jak mogłeś nie wpaść na pomysł, żeby od razu na strych nie pójść? Ja przecież bym pierwsze co zrobił, to poszedł na strych sprawdzić, czy ktoś się ukrył.
Ale ja... No nie wiem, no ja myślałem, że właśnie wy tak przebiegle, wy nie pójdziemy na strych, bo strych za, za oczywisty.
I wszystkie, i wszystkie domy, wszystkie domy, wszystkie domy, wszystkie pokoje żeście przeszukali?
E, tak, w sumie tak.
Dobra.
Ja to zjadłam cały słodź ciastek.
Wszystkie łazienki, wszystkie półki nawet szukałem.
<laughs> A gdzie ty się schowałaś? No to ty masz po mamie, widzisz, ty po mamie. Znaczy nie, w sumie to nie, to nie, to nieważne.
Dobrze, a panie detektywie!
Ten detektyw jest, ten detektyw jest taki dobry, że się sam zgubił.
Tak, słucham?
O, idzie, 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 idzie.
Nie, się zgubiłem.
Dobrze.
Ja się go nie boję.
<laughs>
Jest śmieszny.
A więc, niestety, e, co z tymi pieniędzmi zrobisz?
To przegrywasz.
Możesz się podzielić z innymi uczestnikami.
No, no, dawaj. Tosia wygrała, a że Tosia jest za młoda, to ja wygrałem.
Ale Tosiu, chodź, Tosiu, chodź na trampolinę. Tosiu, chodź na trampolinę.
Tosia wygrała.
To, to...
Znaczy, znaczy Tosia wygrała i że Tosia jest za mała, no tak jak, normalnie, zabiera, zabieram jej te pieniądze tak jak się zabiera dzieciom pieniądze z komunii.
Nie, nie, nie. Tosia dostaje pieniążki. Tosia dostaje pieniążki, ponieważ Tosia, Tosia się musi rozwijać na kanale D C Owo.
Po komunii dostaniesz.
O.
No dobrze, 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 dobrze.
Tak, na nową kamerę. To tato wyjdź z tej trampoliny.
Dobrze.
Wszyscy wyjdźcie z trampoliny, zostaje tutaj to tylko Tosia, tak?
Ej, a powiedz mi, powiedz mi jeszcze jedno, czemu, czemu to jest ten detektyw i tak chodzi i mruczy cały odcinek?
Nie wiem, on grał z nami, a później nie wiem, co on robił.
Musimy się... O, jest.
No tak, wróciłem.
Znalazłem go na samym początku w ogóle.
Dobrze.
<laughs> Właśnie nie wiem.
Nie umie się ukrywać. Dobra, wy, wy, wyjdźcie, wyjdźcie, sio, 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 sio.
On jest na pewno detektywem, czy...
Tak, jestem na pewno detektywem.
Sio, sio.
A, a, ja, a, ja, a
No dobra, wysiadłem.
Sio, sio, ty.
ja dziękuję bardzo.
Masz, proszę.
Okej.
Myślę, że jeszcze... Dobrze.
Wow! Ale to będzie dużo kaczek, Tosia.
Ej, one się odbijają od tego, ale numer.
O.
Oddawaj tą kasę. Jesteś za młoda, żeby ją mieć, taką kasę. Dawaj.
Wow! Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz
No dobra, to co?
Świetnie, koniec zabawy.
kanał, podajcie na sklep D C shop kropka p l.
Ja dziękuję za współpracę. Do zobaczenia wkrótce.
Eh. Podajcie na kanał D C Owo, D C Studio i...
D C Studio, D C, D C Studio, D C.